Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej i Sztyksa serii SimCity. Jak mogliście zauważyć, przez dłuższy czas nie było mnie, burmistrza Zadupia Wschodniego, nie pojawiały się żadne filmiki, nie trwała rozbudowa, no ale już bierzemy się z powrotem do tworzenia czegoś, co ma być czymś wielkim, bowiem to miało być, tak pewnie dobrze pamiętacie, najlepsze, największe miasto turystyczne w naszym regionie, w naszym powiecie zadupiewskim. Prawdę mówiąc, nie sprawdziłem, co tutaj wyprawiali dokładnie no, gracze, których zaprosiliśmy na serwer, którzy no najwięcej, jakby nie patrzeć, zbudowali. To są chyba te dwa miasta na pewno. Tutaj widzicie Zadupiewo, czyli naszą stolicę. Tam jest chyba drugie miasto jednego z graczy, czyli na pewno są miasta Augandiego i Mosquito. W każdym razie ja, tak jak już mówiłem, rozbuduję dzisiaj, chociaż troszeczkę to Zadupiewo Wschodnie, powrócę do tego, no i przypomnę sobie i wam, jak to w ogóle wyglądało. Jeszcze tak na starcie powiem, jak ten odcinek będzie wyglądał. No i też jedną wam pokażę nowinkę. No dobra, ale najpierw przejdźmy do tego przypomnienia. Otóż poprzedni odcinek zakończyłem na tym, że chciałem zbudować dworzec kolejowy, ale oczywiście przez przypadek, zamiast zbudować wydział ten transportu, zbudowałem wydział turystyki, czyli dworca kolejowego nie mogłem zbudować, ale że właśnie zaprosiliśmy dwóch graczy na nasz serwer, no to oni oczywiście nam zbudowali ten wydział transportu, no i przez to, dzięki temu mogę w tej chwili właśnie korzystać z dworca kolejowego, znaczy teraz nie mogę jeszcze korzystać, muszę go najpierw postawić, ale będę mógł w każdym razie to mieć, zatem przyspieszmy sobie grę, myślę, że zaraz mi się to powinno zrobić. O, widzicie, tutaj pożary, nie wiadomo co się dzieje, wszystko, o ile dobrze wiem, my tutaj mamy, może dobudujemy faktycznie jeden wóz, bo no, też w sumie, kurczę, malutkie jest to miasto, no ale dobra, niech się tutaj nie fajczą te domy. Widzę, że trochę tego jest, jest nawet konkretna fala tych pożarów. Czemu mi te pieniądze uciekły? Gdzie to się wzięło w ogóle? Nie mam pojęcia, dobra. Aha, <laughs> nie mam pojęcia, zbudowałem właśnie garaż. Okej, w każdym razie Wydziału Transportu nie muszę już jakby odblokowywać, nie muszę go wykopywać. On sobie już jest, to mnie też bardzo cieszy, no bo musiałbym ratusz ulepszyć, a za bardzo coś tutaj nie idzie ku temu, żeby to szybko się wydarzyło. No i cóż, co dalej zrobimy, jak już będzie ten dworzec kolejowy, który no tak naprawdę napędzi to nasze miasto. No mam taką nadzieję, może jeszcze nie w tej chwili, bo w tej chwili to nic w nim nie ma i na razie to ta biedota troszeczkę tam na nas zarabia, jakieś tam grosze zarabiamy. Jest to taka wiocha, która żyje swoim życiem, ale nigdy nie wybije się poza tą wiochę, jeśli dalej tak będziemy robili. No ale jeśli chodzi o ten dworzec kolejowy, no to jednak on tam przywiezie parę osób, też odwiezie parę osób, no pamiętajcie o tym, że nie chcę tutaj robić stricte takich typowych miejsc pracy, czyli nie chcę robić przemysłu, w którym mógłbym zatrudnić tych moich simów. Chcę, żeby oni sobie wyjeżdżali, nie wiem, tam do Sztyksa, gdziekolwiek, żeby gdzieś tam się bunkrowali w tych miastach na czas po prostu pracy. W każdym razie to sobie zbudujemy, też turystów nam to w późniejszym czasie na pewno zapewni. No i cóż, no biorę się za turystykę, więc jakaś turystyczna atrakcja też powinna się znaleźć. No i tak sobie pomyślałem, że chyba najlepszym wyborem, tak na start, będzie najtańsza atrakcja, na której można coś już zarobić, czyli Teatr Globe. Gdzieś go sobie, słuchajcie, tutaj wstawimy. Tym bardziej fajnie to wygląda, że właśnie ten mój układ ulic na to pozwala, żeby to w miarę fajnie się wpasowało. On kosztuje mało, 48 tysięcy, a możemy naprawdę szybko na nim zyskiwać niezłe pieniądze. Wiadomo, że nie są to miliony, ale zawsze coś, słuchajcie, na start na pewno będzie to dobre. Później, słuchajcie, pójdziemy z rozbudową tego pasa, tutaj powstanie, no, autostrada może nie, ale droga taka szersza, czyli aleja. Powstaną też wieżowce, powstaną też właśnie te konkretniejsze już atrakcje turystyczne, z których mam nadzieję, że będziemy trzepali kokosy. W każdym razie, tak właśnie to ma wyglądać, tak mam nadzieję, że to wyjdzie, że utworzy się taki fajny pas z widokiem na zatokę chyba, bo to morza raczej nie przypomina. No i na miasto, widzicie, to jest oczywiście miasto Sztyksa, to przemysłowe, ale nawet fajnie, fajnie widzę, że się prezentuje. No na moich detalach to może nie, ale ogólnie myślę, że fajnie tam niektóre rzeczy mu powychodziły. A teraz przejdźmy, słuchajcie, gadam, gadam, nic się nie dzieje, chociaż no czekam na ten dworzec. Dobra, to zbudujmy sobie najpierw ten dworzec, skoro już mam fundusze. Zobaczymy sobie, czy ktoś w tej chwili w ogóle będzie chciał do mnie przyjechać, pewnie nie, bo nie ma po co tak naprawdę, widzicie, to jest... Póki co jesteśmy dziurą zabitą dechami, nic tu nie ma tak naprawdę. No ale tam parę osób się ucieszyło nawet. Chwila, bo to trzeba było połączyć. Chyba się nie mylę, prawda? A wstawmy sobie znak. Nie, chyba się mylę. Kurczę, powiem wam, że takich właśnie rzeczy nie pamiętam. No tak to jest, jak się nie gra przez dłuższy czas. Na pewno można połączyć, tak, no tak to wygląda zresztą też. Dobra, później sobie to zrobimy. Ja teraz wam pokażę istotną rzecz, która tutaj została dodana do gry całkiem niedawno, bo bodajże w patchu, który ukazał się dwa dni temu, coś w tym stylu. W każdym razie dodano przy okazji właśnie tego patcha taki dodatek, który nazywa się Domy Kultów, coś takiego, tak to bodajże się nazywa, Domy Kultu, dokładnie tak się nazywa. I mamy tutaj, jak widzicie, możliwość dzięki niemu zbudowania... O, ale się dzieje. Dobra, <laughs> nieistotnej w tej chwili. Mamy możliwość zbudowania właśnie 4 domów, no, religijnych, no nie do końca, bo mamy tutaj nowoczesną świątynię, która, w której czy chodzi o Boga, czy jakiekolwiek bóstwo, nie, no chyba raczej nie. Zatem mamy takie 4 budowle, które mają podnieść No właśnie, samopoczucie naszych simów. One są darmowe, mają ograniczoną liczbę miejsc, ale też nie kosztują. Można też, z tego co wyczytałem, tworzyć w nich jakieś imprezy w rodzaju, nie wiem, ślubów i tak dalej. Zaraz sobie też to obczaimy, jak to wygląda. Póki co ja chcę zobaczyć. No, póki co ogarniemy chyba ten dworzec, słuchajcie, bo tutaj jest z tym problem. Dobra, a tutaj o co im chodzi? Strefy. No oczywiście nam się plują o te strefy przemysłowe, ale ich nie robimy. A, podpalacz, zadupiewka Island. No ja tutaj Sztyksa pogonię zaraz, że mi takich nadsyła. Tutaj węgiel się kończy. Dostawy lokalne. Co ja tutaj w ogóle wybrałem? No Sztyksy mi, słuchajcie, podrzucić ten węgiel, skoro on, o ile dobrze wiem, tym się zajmuje. No ale będziemy musieli jednak skorzystać na tę chwilę z tych dostaw globalnych. Jeśli chodzi o transport publiczny, co? Czemu potrzebuję pracowników? Dziwne, dziwne. <laughs> Podobno jest bezrobocie, a coś pracowników mieć nie mogę. To jest ciekawe. Okej, właśnie sprawdźmy sobie, jak to wygląda pod względem bezrobocia. No właśnie, ludzie widzę, że dojeżdżają gdzie indziej. To jest nawet dobre. To bezrobocie, powiem wam szczerze, że myślałem, że będzie większe. Że tutaj to będzie gorzej zdecydowanie wyglądało. No wiadomo, tych mieszkańców mamy tyle co nic. O, mamy jednego odwiedzającego, super. No ale mimo wszystko myślałem, że tutaj w ogóle pracy nie będzie. Okej, o co chodzi ze zdrowiem? Choroba jakaś jest. Aha, a jak w ogóle wyglądamy? Muszę, słuchajcie, sobie poprzypominać, gdzie to jest. Właśnie, tu mamy klinikę. Okej, musimy to rozbudować, no bo faktycznie już się skończyły im miejsca. Już, no, nie ma gdzie leczyć tych naszych simów. Więc okej, teraz już powinno być dobrze. No, dzienne zgonów, no, trochę ich było, no niestety. Ale co zrobić, co zrobić? Dobra, o co tu chodzi w ogóle? Pewnie chcą właśnie tego, tak jest. Dobra, możemy sobie to zrobić. To jest właśnie jakaś misja, która ma nas zachęcić do skorzystania z tych nowości, z tych nowinek dodanych przez ten dodateczek. Dobra, zrobię to, bo chciałem właśnie to też stworzyć, ale poczekamy sobie z tym. <laughs> Najpierw ogarnijmy ten dworzec kolejowy, który mi tutaj coś mi tu śmierdzi, wam powiem. I to nieładnie śmierdzi. Oczywiście sobie zburzymy. Aha, no właśnie, to jest to, co kocham. To jest to, co uwielbiam. A teraz jakbyśmy tak zrobili, bo właściwie to tam, no to może sobie tak być, słuchajcie. No właściwie oni tam nie muszą mieć jakiegoś wielkiego dojazdu. Ja bym chciał tu mieć dojście tak naprawdę, ale no jak to?
Chyba jak zwykle tutaj gra mnie zawiodła. Rumowisko w mieście, dobra, zaraz się tym zajmiemy, spokojnie, tam wielkiego nic to przez te parę sekund nam nie zrobi, ale dobra, już wstrzymajmy. W każdym razie, uwielbiam, powiem wam, te zabawy z tymi skrzyżowaniami. Ech, zawsze tak to musi wyglądać. Tutaj sobie pokombinujemy. Zrobimy takie turki, mazurki. Chodzi mi tylko o to, żeby to było faktycznie połączone, bo wydaje mi się, że to wtedy lepiej wszystko funkcjonuje. No pewnie, tak to już się da zrobić. Że jednak jak ten dojazd jest, to powinno to lepiej działać, przynajmniej na logikę. Nie pamiętam dokładnie, jak to tutaj wyglądało, przyznam się szczerze. No ale wydaje mi się, że właśnie tak powinienem był to zrobić. Okej, o co tu chodzi? Gdzie mają rumowiska? Dobra, już się tutaj pokazują się potrzebni pracownicy, tutaj jakieś rumowiska. No to usuwamy, słuchajcie, tu trzeba się za to zabrać. Opuszczony budynek, no to na razie nie. Kurde, coś mi nie chcą mieszkać. Dobra, opuszczone też pousuwamy. Bo zaraz to będzie rumowisko. Prawdopodobnie, dobra. Już wszystko jest. Dworzec działa. Nie wiem naprawdę, czy ja... Ale widzę, że samochody jeżdżą, to znaczy, że chyba jest ok, więc wydaje mi się, że słusznie postąpiłem, budując tę drogę. A co tutaj mamy? Nuda chyba obrabuje bank. O, dla rozrywki. Tak jest, znakomity pomysł. Jeśli chodzi o posterunek policji, widzę, że nie ma problemów. Jeśli chodzi o pożary, to zaraz wam powiem. Spalone budynki dziennie. No były, bo jak do was gadałem, to pewnie wtedy te budynki się paliły. Nie ogarnąłem nawet tego. W każdym razie i tak jest chyba ok. No dokupiłem ten wóz strażacki. A co my tutaj mamy? Ha, no właśnie tak uważam, słuchajcie, tak uważam, że to ma być miasto turystyczne. Pułapka na turystów, okej, zwiększa... O, no właśnie, zwiększa atrakcyjność turystyczną. No akurat misja, słuchajcie, pode mnie dopasowana. Nie wiem, czy ona nam coś tam wielce pomoże, <laughs> ale zawsze jest to jakiś tam plus. Dobra, tym się nie zajmujemy, to dobrze wiemy, co to jest. Umieść dom kultu, tym się teraz zajmiemy, słuchajcie, tylko jakaś dobra miejscówka musi być. Wydaje mi się, że no fajnie było, gdyby było takie ścisłe centrum, czyli właśnie tutaj to centrum sobie zrobimy. Właściwie to, no ale zrobimy sobie to przy takich wąskich drogach. Ja mówię, tak jak mówiłem w tym odcinku pierwszym z tego miasta, nie chciałem robić takiego typowego centrum z jakimiś tam szerszymi ulicami, chociaż w Polsce to akurat tak nie wygląda, no ale tutaj przymknijmy oko na to. I chciałem zrobić po prostu zwykłe uliczki, które stałyby się w końcu ulicami wysokiej gęstości. Nie chciałem mieć z tej strony miasta wieżowców, nie wiadomo czego, bo po co mi na to? Po co mi to? Chciałem troszeczkę inaczej zrobić to miasto. Może niezbyt optymalnie, ale tak, słuchajcie, według własnego widzimisię. Moim zdaniem SimCity to jest głównie gra jednak, <laughs> w której się kreuje. To nie jest dla mnie osobiście gra taka bardzo ekonomiczna, więc akurat, słuchajcie, tutaj z tym miastem nie będę się na tym aspekcie ekonomicznym zbyt skupiał. Jakoś sobie chyba damy radę i bez tego, okej, ale Ale jednak jakoś te ulice już wypadałoby poprzedłużać. Dobra, nie przesadzajmy. Już średniej gęstości dajmy. I myślę, że z tej strony miasta damy tę świątynię. Dobra, dojedziemy tym do końca, bo tak też będzie to wyglądało, że tam coś jeszcze powstanie, no ale póki co no chyba nie ma to sensu większego, żeby tam coś wstawiać. Moglibyśmy oczywiście porobić domy, no ale co później zrobić z tymi biednymi simami bez pracy i tak dalej. Dobra. Ile zajmuje w ogóle miejsca ta świątynia? To mnie ciekawi, słuchajcie. Ja wybuduję sobie typowy kościół. No nie jakoś bardzo dużo. No to nie jest jakiś wielki problem. Można z tego, co tak widzicie, można, ale zaraz się przekonamy. Wydaje mi się, że można wszystkie wybudować. Ale zaraz tak jest. Można sobie wszystkie wybudować. Możemy też 4 kościoły postawić. Różnie, jak widzicie, to możemy sobie rozplanować. Ja postawiłem kościół w tym miejscu. No i tutaj nie bójcie się, z tej strony też coś powstanie, więc to nie jest tylko tak, że ci się ucieszyli i reszta będzie cierpieć. To tak nie wygląda, tylko tym się zajmę troszeczkę później. No nie chciałem tutaj już mieszać za bardzo w tej strukturze miasta, którą mamy, więc postawiłem to tutaj, ale co tu mamy? Celebrację. A nie, to słuchajcie, jednak mój błąd. Gdzieś mnie w internecie oszukali, tak przeczytałem, no ale dobrze, przynajmniej sobie to sprawdziliśmy. No nie można żadnych wydarzeń robić, tak, gdzieś to było podawane. W ogóle nie wiedziałem totalnie, co to jest. Początkowo z tego co wiem, to miało być jakiś DLC. Okej, a teraz czekamy na ten Teatr Globe. Jakby co, żeby nie było, że nic się nie dzieje, że sobie gadam tak bez sensu. Teraz czekamy na to. No zarobków to kurczę nie mamy, więc będzie trzeba troszeczkę w tę mieszkaniową pójść. I trochę też strefy komercyjnej, tutaj też blisko tej turystycznej, żeby powstały jakieś hotele w końcu. No i żeby miasto w jakiś tam sposób jednak na siebie też mogło zarobić, póki nie jest jeszcze rozbudowane, no bo nie chcę też przelewać z innych miast pieniędzy, bo to jest też bez sensu. Wiadomo, że można sobie zrobić gdzieś tam jakąś maszynkę do robienia tych pieniędzy i przelewać te pieniądze, ale niekoniecznie bym tak chciał zrobić. Chciałbym, żeby jednak no, minimalnie to miasto zarabiało, żeby było samowystarczalne mimo tej biedoty, jeśli chodzi... O, a co tutaj nam się pojawia? Wielkie dzieło. No dobra, no tutaj widzę, że nie ma sensu chyba tym się na razie zajmować, bo tu mi coś gra podpowiada. W każdym razie, póki co będziemy żyli trochę biednie. To tak nie wygląda zbyt dobrze, zdaję sobie z tego sprawę. Dobra, ale będzie chyba wyglądało ciut lepiej za jakiś czas po prostu. Póki co chcę roztropnie w miarę te pieniądze wydawać. Jeśli chodzi o dworzec kolejowy, to zbytnio tutaj on się nie cieszy popularnością, jak widać. Ojoj. Dobra. Aha, chciałem go rozbudować, ale mamy tylko znak przecież do zbudowania. Zapomniałem o tym. Okej, co mówią nasi simowie? Strażacy są ogniści, no nie wiadomo, no wiadomo czemu. Aha, no nie wiem, o co im tutaj chodzi, właśnie nie wiem czemu. A jakie mamy misje z policją?
Czy tak to faktycznie wygląda? Przed chwilą jeszcze, no właśnie, wydaje mi się, że wystarczy nam i wozów, i tutaj więzień. Okej, widzę, że mamy jakieś osiągnięcie spełnione. Dostaliśmy, ależ ogromne pieniądze. No, to nie było zbyt trudne. Zobaczmy sobie statystyki tutaj. O, widzę, że tutaj chodzą nam msze, widzicie. Ja jakich pobożnych simów mam. O, ładnie, ładnie. Dobra. W każdym razie rozbudujmy sobie jednak to miasto trochę, bo zarabiamy za mało. Ten Teatr Globe bym chciał <laughs> też sobie postawić w miarę szybko. Więc tutaj tak po taniości pójdziemy. To nie wygląda dobrze, wiem. Ale te drogi można... O, ale samolot. Te drogi można oczywiście za małe pieniądze oczywiście ulepszyć. I to też zrobimy, gdy już tych pieniędzy będzie więcej. Póki co, no nie mam ich aż tyle, żeby się bawić w to. Tutaj byśmy zrobili... Tu bym zrobił kolejny taki placyk. Jeden placyk, tutaj taki widzicie, większy kwadrat zostawię. Pod inne jakieś budynki użyteczności publicznej. Nie wiem, jak to wam tutaj określić. Aha, tutaj coś mi się zrąbało z kątem, no ale już trudno, tak to zbudujemy. Dobra. Czyli sobie tylko powsadzamy, a widzę, że tutaj też już od razu się przedłużyło. Jakim to cudem? Dobra. W każdym razie pobudujemy sobie też tutaj strefę mieszkaniową, tylko że tej biednej nie chcą i to jest też to, byśmy musieli minimalnie pójść jednak w jakieś parki, spowodować będziemy musieli, żeby jednak no ta strefa mieszkaniowa była dla tych średnio zamożnych. No dobra, tak zrobimy. Bo chcę zarobki. No to jest właśnie to, jeśli się nie ma tego przemysłu, no to jest trochę bieda, trzeba przyznać. <laughs> Na przemyśle bardzo łatwo się dorobić, co mogliście zobaczyć u Sztyksa. Wiadomo, że później są już jeszcze bardziej konkretne rzeczy, ale tak na start, no przemysł to jednak jest dobra rzecz, no ale ja mówiłem od początku, nie ma, u mnie przemysłu nie będzie. I postaram się dotrzymać tego. Umieść komisariat policji, aha, o to chodzi w tym zadaniu. Komisariat, no kurczę, po co mi komisariat, jak ja mam 7000 ludzi, słuchajcie, w mieście, no. Dajmy sobie spokój, naprawdę. Posterunek nie zapełnia wszystkich cel. Policjanci ogólnie chyba sobie dają też radę całkiem nieźle. Sprawdźmy to. O, przestępstwa są, ale... No niby tych aresztowań za dużo nie ma. Ach, aż mi widzicie, Sztyks tutaj pomaga.
No faktycznie może i by się przydało. Może. Przydałaby się tutaj rozbudowa, przydałby się ten komisariat, ale no na razie no nie chcę na to wydawać pieniędzy. Wydaje mi się, że aż tak palący problem to nie jest. Może robię błąd, może nie, zobaczymy, co się zaraz wydarzy. W każdym razie teraz chcę dozbierać tylko na ten Teatr Globe, bo póki co to niewiele w tym odcinku zrobiliśmy, a chciałem już w tę stronę turystyki pójść. Chciałem wam wyraźnie zakomunikować, co tutaj się będzie działo. Okej. Co tutaj chcą? Właśnie, wydaje mi się, że wiem czego. No właśnie, strefy przemysłowe. Nie, dziękuję. A co to za zadanie? W ratuszu mamy. A, doktor W, no wspaniale. Też nie będziemy, słuchajcie, się w to bawić. To może jest ciekawy aspekt, no ale... No sporo, sporo zabawy z nim. Dobra. Tutaj zwiększymy sobie też tę wartość. Gdy już będzie ten Teatr Globe, on też chyba powinien nam troszeczkę dać tej wartości terenu, zmienić ją. W ogóle zobaczmy sobie, spójrzmy sobie na tą mapę. Średnia wartość jest, znaczy średnia zamożność. No, średniej zamożności nie ma za dużo. No nie wygląda to jakoś super póki co. Wiadomo, że są takie podstawowe budynki. Ratusz coś tam daje. No ale coś jest, coś jest. Rozbudujemy to zaraz. Zaraz postawimy, no właśnie, ten Teatr Globe. Już mamy wystarczająco dużo funduszy. Pytanie, czy ktokolwiek będzie chciał mi tutaj przyjechać. W tym momencie. Wydaje mi się, że słuchajcie, ściągniemy tutaj ludzi. Spokojnie. Dobra. Dlaczego mi się utylizacja włączyła? <laughs> Dobra, nieistotne. W każdym bądź razie stawiamy teraz ten Teatr Globe. Czyli wchodzimy sobie w specjalizację. A słuchajcie, wiadomo, później nie będziemy pakowali aż tak w te monumenty może, aczkolwiek na pewno pojawią się też jakieś, no jakby nie patrzeć, atrakcje turystyczne, które ubarwią nam ten wygląd, no ale to muszę dokładnie, słuchajcie, dobrze przemyśleć, żeby to wyglądało dobrze po prostu, żeby to się komponowało fajnie. Na pewno pójdziemy jednak w stadiony, na tym można zarabiać i zarabiać, a o to też chodzi, że mógł powiedzmy stale też sobie jak chcę tutaj wszystko budować. Póki co Teatr Globe, postawimy go, słuchajcie, w tym dokładnie miejscu. Nie, tutaj myliłem się, nie, on nie wpływa oczywiście no, w żaden sposób na mieszkańców innych, no ale mam nadzieję, że mi wpłynie na mój portfel, na stan mojego portfela. Okej, no to niech zatrudnią w końcu. To są niestety też spore wydatki, no ale gdy już ci turyści będą, no to już nie będę się tak tym martwił, że to kosztuje. No, pięknie, on już jest pięknie otwarte.
Mam nadzieję, że z dworca ktoś też skorzysta. Z tego co wiem, to nie mam niestety połączenia na przykład ze Sztyksem i to jest ten problem. Od niego może ktoś by tam przyjechał, a no nie przyjedzie, bo nie ma tego połączenia. Dobra, niezamożni, średnio zamożni mieszkańcy, czyli akurat dla mnie. Więc to też jest dodatkowy plus tego Teatr Globe, że mam pewność, że przynajmniej moi ludzie, moi mieszkańcy będą mogli z tego skorzystać. Przynajmniej tak mi się wydaje, że z tego skorzystają. Najwyżej się przejadę na 6000, trudno. Dobra. Napad w toku, ha. A może jednak ten komisariat? O co tutaj teraz im chodzi? Terminal promów. Promy, słuchajcie, później zrobimy. To jest też, wiadomo, istotna rzecz. No ale na razie chcę się zająć tą częścią raczej północną naszego miasta. Dobra, czas zamienić ten barak strażacki na coś bardziej... Ciągle trują, no jakie hazmaty, jak my nie mamy przemysłu, nie rozumiem. Czasami tak dziwnie tutaj podpowiadają, przecież te hazmaty są, z tego co wiem przynajmniej, do gaszenia pożarów właśnie typowo przemysłowych, więc nie za bardzo wiem, o co chodzi. Wiadomo, może to jest, może, na pewno to jest skuteczniejsze od zwykłych wozów strażackich. Ale mimo wszystko, no czy to się może tutaj przydać? No spokojnie, widzicie, nadążają chłopaki. Dobre, dobre są z nich chłopaki, dobrze, dobrze, że to są strażacy, kurde, coś mi się język plącze, jak słyszycie. Więc nie wiem, nie widzę powodu kompletnie. Dobra, no ten dworzec coś nam nie pracuje. Może powinienem był jeszcze bardziej tutaj jednak... Ha. Też atrakcyjność turystyczna, widzicie, zwiększona, no ale może bardziej jeszcze powinienem był wpakować tę turystykę, a dopiero później ten dworzec kolejowy, ale pięknie. Widzicie, parę osób już mi chce korzystać z tego, iść na tę sztukę w Teatrze Globe. To mnie cieszy, że przynajmniej jest duża szansa, że nie będę stratny. No tutaj jest, może wejść na tę imprezę 3000 ludzi. A wydaje mi się, że bez problemów wyjdziemy na plus, więc takie coś na pewno nam się przyda. Będzie trochę, wiadomo, klikania, żeby zarobić te pieniądze, no ale skoro to ma być miasto turystyczne, no to właśnie z takich rzeczy powinienem zarabiać. Dobra, straż działa wolno. No faktycznie. <laughs> Dobra. Nie, to deszcz, przecież nie pożar. Dobra. W każdym razie... Za dużo przestępstw. No trochę tych przestępstw mam. O, dobra. Dobra, teraz czas na cele faktycznie. Skoro już nie ma miejsc, no to trzeba te cele <laughs> postawić w końcu. Okej, jak tam Teatr Globe? Pięknie jest, zarobek. Podoba mi się to. No, na tym naprawdę można zarabiać i to mnie trochę nawet wkurza w tym SimCity, że nie trzeba nic wielkiego zrobić, żeby na tym akurat pieniążki zarabiać. Dobra, port lotniczy tutaj pewnie chcą, to w ogóle nie chce mi się z nimi rozmawiać na ten temat. Stały przepływ wody, no właśnie, tej wody za dużo też nie trzeba. Tutaj nam się widzę, że korkuje i to ostro korkuje, więc zmodernizujemy im te niektóre uliczki, żeby no nie było takich problemów z przejazdami.
No, jakby nie patrzeć, miasto akurat teraz już się troszeczkę nam rozbudowało, więc te problemy, no to nie jest, to jest nic dziwnego. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy do zrobienia? Trochę chaosu macie w tym odcinku, trochę bardzo dużego chaosu, bo tak naprawdę, no, po długiej przerwie zacząłem sobie to z powrotem ogarniać. No i zanim powstanie tutaj coś naprawdę dużego, no to trochę czasu pewnie minie, ale widzę, że pięknie. Teatr Globe, no myślałem, że to będzie naprawdę tak na granicy opłacalności to zrobione, a widzicie, wszystko wskazuje na to, że właściwie zarobimy maksymalną wypłatę będziemy mieli. Wszystkie pieniądze zgarniemy, więc no chyba nie tak źle to wyjdzie, więc spoko, spoko. No ci mi, kurde, no te promy mi męczą. Nie dziękuję, bo słuchajcie, będą męczyć bez końca, bez sensu. Ci znowu chcą... A, fajerwerki są super. O kurczę, powiem wam, że możemy sobie spróbować. Podejrzewam, że to nie wyjdzie. A może wyjdzie, nie wiem. Ale sprawdźmy to. Fajerwerki są super. Można naprawdę dużo pieniędzy z tego zgarnąć. No w tej misji może nie aż tak. Znaczy w tej misji, na tym etapie. To już nie są tak duże pieniądze, ale kiedy to jest na początku, kiedy mamy małe miasteczko, no to naprawdę wydaje mi się, że tę misję warto brać. Aha, teraz nie mam pieniędzy, mogę wziąć pożyczkę. Dobra, nie będziemy brali tej pożyczki. Jestem ciekaw, jak to mi się skończy. Tu jest pożar. Ile mamy wozów? Mamy 2 wozy. I czy chłopaki nadążą? No mogą nie nadążyć. Spalonych budynków na razie nie ma. Ten ugaszą, dadzą radę chyba. Drugi pożar gdzie mamy? Nieistotne. Wydaje mi się, że poradzą sobie chyba z tym. Wiem, że Sztyks nigdy nie chciał brać tej misji. Ja osobiście ją brałem i chyba zawsze mi się udawało ją zrobić, ją wykonać. No jak widzicie, póki co spalonych budynków nie ma, chociaż ten wygląda, że zaraz się spali. <laughs> Tak to wygląda. Oho. Chyba się chłopaki tym nie chcą zająć, no ale to wszystko blisko jest, więc dziwne, jeśli to się nie powiedzie. Okej, jak to tutaj wyszło? Impreza aktywna, więc te pieniążki oczywiście wpłyną dopiero, gdy ona się zakończy. No i będziemy mogli działać dalej tak naprawdę. To też będzie spory zastrzyk. Jeśli chodzi o ludzi, no mało, mało, mało. Cały czas jest ich mało. Coraz więcej bezrobotnych, co akurat mnie nie dziwi. Jeśli chodzi o dworzec kolejowy, no właśnie, teraz to wygląda, słuchajcie, po ludzku. Teraz mamy 3,5 tysiąca podróżnych. Czy tu w ogóle pociągi jeżdżą? Coś tu jeździ chyba. Train station. Ach, nie mogli, słuchajcie, w polonizacji przetłumaczyć już tego. No, to byłby wielki problem, naprawdę, gdyby to przetłumaczyli. No widzicie, spalonych budynków póki co nie ma, ale czy te... Aha, jednak już jest. Jeden budynek spalony. Nie możemy mieć więcej niż... Aha, musimy mieć mniej niż 5. Oj, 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 to może różnie wyjść, więc dobudujemy, słuchajcie, kolejne... Kolejne oczywiście Garaże. Dobra, dwa garaże i powinno, słuchajcie, działać to już optymalnie. Nie widzę opcji, że to nie będzie tak działać. Co jest fajne, no jak pamiętacie pewnie dobrze, możemy każdy garaż wyłączyć w tej chwili. No jeśli chodzi o sam budżet, jesteśmy minimalnie na plusie. No i widzicie, opłaciło się. Wybudowałem dwa garaże, a po chwili otrzymałem te 50 tysięcy, więc czy to nie jest opłacalne? Garaż tak naprawdę otrzymałem za darmo, więc sami tutaj sobie odpowiedzcie, czy się opłaca, czy nie. Nasz burmistrz dba o kwestię ducha, no pewnie. Dobra, takie coś, widzicie, tu powstało. No ciekawa sprawa, bardzo fajnie, że to wprowadzili. Dobrze, że nie zrobili z tego płatnego DLC, choć tak jak mówiłem, gdzieś tam był taki pomysł. No i to jest jej, oni lubią takie rzeczy robić, ale fajnie, że wprowadzili taką rzecz jako jakiś tam dodateczek, jako rzecz dostępną w patchu. No cóż, myślę, że troszeczkę zrobiliśmy w tym odcinku. No powstał ten Teatr Globe, w którym już sobie zaplanujemy kolejną imprezę, bo jest to mega opłacalne w tej chwili dla mojego miasta. Wiadomo, że z czasem może to stracić popularność. Zbudowaliśmy sobie też dworzec kolejowy, który powinien pracować na nasze miasto też bardzo, bardzo fajnie. No i zbudowaliśmy wreszcie ten kościół, który gdzieś tam umacnia naszych simów, sprawia, że oni są bardziej zadowoleni. W ogóle jak to zadowolenie wygląda? Nie wchodziliśmy w to bardzo dawno, 85% poparcia. No mam tak mało ludzi, że ciężko, żeby było inaczej. Dobra, w każdym razie to by było na tyle z mojej strony, a zapraszam was też na kolejne odcinki. Myślę, że Sztyks, mimo że ostatnio, jak widzicie, też w innych seriach, no raczej zbytnio nie działa, nie ma za bardzo czasu, no nagrywam ostatnio tylko Saints Row'a non-stop, no to też coś nagra. Mam nadzieję, że też coś właśnie nagra z SimCity. Tak więc bądźcie czujni, zapraszam was do oglądania tych odcinków kolejnych. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!